Etap się zaczął dwunastego stycznia, teraz mamy koniec maja, czyli inwestycja powstała bardzo szybko. Wszyscy są bardzo zadowoleni. Były różne trudności, ponieważ oprócz tego, co tutaj widzimy, powstało dużo nowych instalacji, tak jak i klimatyzacja, czy jeżeli chodzi o nowy węzeł cieplny. Ten remont, tutaj modernizacja tej części pozwoliła na, tak jak jest za mną, rozbudowę rejestracji, zrobienie drugiej rejestracji dla dzieci zdrowych i zwłaszcza rozdzielenie tego kompleksu, czyli mamy pomieszczenia wydzielone dla dzieci zdrowych i oczywiście modernizację innych gabinetów. Zadowoleni się są z tego pracownicy i sądzę, że pacjenci no nie narzekali na remont i sądzę, że tutaj dzisiaj są zaskoczeni wyglądem i, i, i po prostu no, porównują, jak było kiedyś. Usprawni to pracę pod tym względem, że za mną są cztery stanowiska, dwa na call center i jeszcze dodatkowa rejestracja, czyli od razu dochodzi piąta osoba w rejestracji i więcej stanowisk do odbierania telefonów. To na pewno usprawni, bo tutaj były potrzeby i zgłaszali nam pacjenci, żeby więcej dodzwonić się, większy kontakt był, większe możliwości. Na pewno to nam usprawni przyjmowanie dzieci zdrowych. Zwiększenie ilości przyjmowania pacjentów, zwiększenie ilości dni. Wszyscy marzymy o tym, żeby jednak cała przychodnia była wyremontowana, zwłaszcza pracownicy specjalistyki, czyli tego długiego korytarza chirurgicznego, żeby tam oni też mieli tak ładnie jak tutaj.